Pewnie oglądaliście nie jeden odcinek świąteczny, różnych animacji oraz kreskówek, gdyż prawie że każda animacja ma odcinek, który dotyczy Wielkanocy albo Bożego Narodzenia. Natomiast same filmy animowane pokroju Shreka czy też Madagaskaru to nawet mają dedykowane świąteczne mini animacje. Jednakże te wszystkie animacje z reguły są wesołe. Natomiast gwiazdkowy odcinek Niesamowitego Świata Gumballa też z początku może wydawać się wesoły, jednakże on ma w sobie drugie dno, które pokazuje bardzo ciekawą historię, która to łączy się z odcinkiem Rodzice, który to jest jednym z najbardziej niezręcznych, a przy okazji zarazem smutnych odcinków, które kiedykolwiek powstały w niesamowitym świecie Gumballa. A na koniec jeszcze sobie dzisiaj pogadamy o filmie z niesamowitego świata Gumballa, gdyż wykonano odnośnie niego tak dziwne ruchy, że ja już w sumie to nawet nie wiem, czy on wyjdzie, czy też nie. Ale za to możecie pomóc nam wbić trzysta tysięcy subskrypcji do końca grudnia, gdyż do tego celu już nam naprawdę niewiele brakuje. Tak więc wszystkim z góry za subskrypcję dziękuję, no i co, lećmy już z tym tematem. Odcinek Gwiazdka zaczyna się od tego, że rodzinka Wattersonów trafia świętego Mikołaja. I od razu na początku tego odcinka pojawia się naprawdę świetny detal, bo nie wiem, czy zauważyliście to, ale dosłownie przed tym trafieniem ten Mikołaj miał na sobie czerwone ubranie, a zaraz po trafieniu jego strój się zrobił szary. Przez co od razu na początku tego odcinka dowiadujemy się tego, że Gumball miał rację, że to jest święty Mikołaj. Chwilę później dowiadujemy się, że nic mu się nie stało i że teraz rodzinka Wattersonów ma się nim zająć. I wtedy Nicole tutaj krzyczy, że ona nie chce mieć takiego gościa w domu.
Co? Nie wpuszczę do mojego domu w Wigilię brudnego przybłędy!
I już w tym momencie widzimy tutaj to, że Nicole totalnie zaprzecza tej tradycji, polegającej na tym, żeby zostawić jeden wolny talerzyk dla nieznajomego gościa. Co w zasadzie to nie ma znaczenia, czy on jest elegancko ubrany, czy też nie. Tylko sama tradycja o tym mówi. Natomiast w Nicole już widzimy to, co w niej zasiali jej rodzice. A jej rodzice w niej zasiali ziarenko tego, że wszystko musi być idealne, razem z nią.
I pamiętaj!
Tak, wiem, oj wiem. Ja też cię kocham.
Chciałam powiedzieć, że drugie miejsce to pierwsze miejsce nieudaczników, ale tak to też.
Finalnie Nicole została namówiona do tego, żeby zaprosić tego nieznajomego człowieka do domu. No i wiadomo, ona od razu wszystko po nim sprząta oraz też przy okazji dezynfekuje, gdyż przybycie takiej osoby do jej domu totalnie uderza w jej mniemanie, jak i też w sumie zaprzecza jej wszystkim wartościom, które to Nicole wyniosła ze swojego domu. A biorąc pod uwagę, jaki Nicole miała rygor w domu, to po jej aktualnym zachowaniu można sądzić, że nieskazitelną czystość domu ona wyniosła od rodziców. Jednakże to jest Gumball i musiał się tutaj pojawić śmieszny akcent. Dlatego Richard na wiadomość od nieznajomego o tym, że Nicole świetnie gotuje, mówi mu to.
Tajska żona świetnie gotuje. Bierz ją!
Następnie nasi bohaterowie zabierają Mikołaja do centrum handlowego, żeby on poczuł ducha świąt. Jednakże on się totalnie w tym nie odnajduje. Za to możemy tutaj usłyszeć niesamowicie wygórowane oczekiwania odnośnie prezentu, jakie ma Anais.
Chcę też diadem i księcia, za którego wyjdę, kiedy dorosnę, żebym nie musiała pracować jak mama.
Co to pokazuje, że w sumie przez to, co jest na rynku, a w sumie to na tym rynku jest aktualnie dostępne wszystko, to po prostu dzieci mają mega wygórowane oczekiwania i się nie cieszą z jakichś małych rzeczy oraz tego, że cokolwiek dostały, tylko mają takie niekiedy życzenia, że aż to potrafi zatkać.
I przykładu naprawdę nie musiałem długo szukać, gdyż w ostatnim odcinku Andziaks była w Laponii, w wiosce świętego Mikołaja. No i córka jej koleżanki do niej zadzwoniła. I na pytanie, co ona by chciała dostać od świętego Mikołaja, ta jej powiedziała, że chce iPada. Tylko że ta dziewczynka miała trzy lata, to nawet pewnie nie wiedziała, czym do końca jest iPad. W każdym razie Andziaks jej kupiła tego iPada.
To szaleństwo jakieś. Czy ty jesteś iPadową dziewczynką?
Melisa, przesada, co? Nie przesada?
Nie przesada.
Tak więc no trochę to jest iks de, ale jak widzicie, to bardzo dobrze potwierdza to, co mogliśmy zobaczyć w Gumballu. I w sumie ten święty Mikołaj ma tutaj rację, mówiąc to.
Myślę, że nie należy dawać dzieciom tego, czego chcą, bo przewraca im się w głowach. Tak jak tej.
No i pewnie zauważyliście to, że Gumball, Darwin oraz Anais na te słowa doznali lekkiego szoku, że jak to oni nie powinni dostać tego, czego oni pragną. Co to tylko pokazuje, jak bardzo Nicole w nich zaszyła to, że święta to w sumie dawanie sobie drogich prezentów oraz czas, kiedy wszystko musi być idealne, a jak coś jest nieidealne, no to wtedy pojawia się problem. A mówiąc o nieidealnych rzeczach, to czy zauważyliście to, że tutaj na brodzie świętego Mikołaja pojawia się błąd, gdyż lekko piksele na jego brodzie się psują, a oprócz tego widać tam też dużo białego koloru, czyli po prostu na normalny model gotowego Mikołaja została nałożona dodatkowa tekstura, ale w trakcie ruchu coś tu poszło nie tak. Mniejsza o to, idźmy dalej. Otóż następnie całą ich czwórkę Nicole odbiera z galerii. No i kiedy cała czwórka naszych bohaterów stwierdza, że totalnie wszystko zaczęli źle i nie powinni się kłócić, tylko powinni razem miło spędzić czas oraz od nowa zastanowić się nad rozwiązaniem tego problemu, to wtedy Nicole zatrzymuje samochód i zaczyna na nich krzyczeć, że nie powinni oni dotykać bezdomnego, mimo tego, że on jest Mikołajem. Czyli po prostu Nicole chciała na nich wymusić swoją wolę, dlatego że to ponownie uderzyło w jej wyryte normy, które to wyniosła ze swojego domu. A swoją drogą ten samochód, którym oni się poruszają, ma w sobie całą masę błędów. Po pierwsze, to ucho Nicole sobie przechodzi przez fragment auta i w zależności od tego, jak ona rusza głową, to w taki sposób jej ucho wchodzi w samochód albo i też nie. Po drugie, to spójrzcie na pas Nicole podczas skręcania samochodu. No bierze ten pas i po prostu totalnie się odczepia od auta. I w sumie to nawet jak ona już stoi na tych światłach, to możemy zobaczyć, jak fragment pasa nie jest schowany w teksturach samochodu. A mówiąc o pasach, to zobaczcie na pas Gumballa oraz świętego Mikołaja podczas skręcania auta. No ich tekstura po prostu nagle się urywa. Jednakże my dzisiaj nie o błędach, a o przesłaniu tego odcinka oraz o tym, dlaczego on jest tak bardzo smutnym odcinkiem świątecznym. Tak więc lećmy z nim dalej. Następnie w tym odcinku Nicole zaczyna opowiadać reszcie bohaterów swoją historię. O tym, że co roku wysyłała list do Mikołaja, a ten nigdy jej nie odpowiedział. Dlatego ona stwierdziła, że on nie istnieje. I nawet mógłbym się tutaj pokusić o takie stwierdzenie, że to jej rodzice jej coś takiego powiedzieli, gdyż chcieli, żeby ona jak najszybciej dorosła. I mimo tego, że ona wiedziała o tym, że Gumball, Anais i Darwin bardzo w niego wierzą, to chciała ona zniszczyć to, w co oni wierzyli, gdyż to samo jej zrobili jej rodzice. Dlatego dalej w tym świątecznym odcinku mamy czarno-białą piosenkę, pokazującą trójkę naszych bohaterów, którzy to niszczą wszystko, co jest związane ze świętami, gdyż bez Mikołaja święta przestały mieć dla nich znaczenie i już w nich nie było takiego ducha świąt. I oni byli gotowi odebrać tego ducha świąt też innym mieszkańcom Elmore.
No bo dlaczego dla kogoś ma to być świąteczny czas, jak dla nich on nim nie jest? I to świetnie nam pokazuje, jak to, że rodzice Nicole chcieli z niej zrobić perfekcjonistkę i przy okazji sprawić, żeby ona jak najszybciej dorosła, spowodowało, że ona to samo zrobiła jej dzieciom, gdyż uważała to za słuszne, bo jej rodzice zrobili w tym samym momencie jej to samo. Następnie dostajemy znowu odrobinę humoru, gdyż Richard tutaj odnajduje sanie świętego Mikołaja i stwierdza, że on musi uratować święta. Z tym, że Renifer nie bardzo chce się go tutaj słuchać, więc on tutaj odpala Renifera po staremu. I tutaj ja was muszę przeprosić, ale znalazłem w tym odcinku kolejny błąd. Mianowicie, kiedy Gumball zresztą wraca do domu, to drzwi ich domu są czarne i mają na sobie czerwoną kokardę. Ale dosłownie kilka scen wcześniej mogliśmy tutaj zobaczyć, jak ich drzwi były całe białe i też miały na sobie czerwoną kokardę. I to nie jest tak, że ja się tutaj tego czepiam, tylko no to jest aż tak rażąco widoczne, że aż po prostu kuje mnie to w oczy. Następnie w tym odcinku Mikołaj dostaje prezentem w głowę i przypomina sobie, że jest on świętym Mikołajem. No ale jednocześnie Richard ma jego sanie i przy okazji zabiera ze sobą Gumballa. No ale wtedy udaje im się za pośrednictwem magicznego worka zdobyć walkie-talkie i wtedy Mikołaj mówi im, jak mają saniami wylądować. Jednakże przez złą pogodę oni nie widzą miejsca do lądowania. Dlatego Darwin z Anais postanawiają zrobić im pas startowy ze świątecznych lampek. Jednakże przez to, że nie mają dosyć siły, nie mogą ich razem spiąć. I wtedy pojawia się Nicole, która wcześniej była na spacerze. I ona pomaga im finalnie wszystko razem spiąć do kupy. Czyli mimo tego, że początkowo Nicole nie wierzyła w świętego Mikołaja oraz nie czuła świąt, gdyż za wszystko byli odpowiedzialni jej rodzice i nawet jej ostatnie szczęśliwe zdjęcie z rodzicami pochodziło z okresu świątecznego, pewnie tuż sprzed momentu, jak oni jej powiedzieli, że Mikołaja nie ma, gdyż jak się później okazuje w tym odcinku, to Nicole wysyłała swoje listy na biegun południowy, a nie na północny, czyli nie tam, gdzie mieszkał Mikołaj.
Moje listy!
Wszystkie co do jednego! Słała się na biegun południowy. Ja mieszkam na północnym.
I pewnie przez to, że on do niej wtedy nie przychodził, to oni jej powiedzieli, że Mikołaja nie ma. I to wszystko pokazuje nam naprawdę niezwykły morał. Po pierwsze to, żeby nie oceniać książki po okładce, gdyż komuś może się powinąć noga i może być jak najbardziej spoko gościem, mimo tego, że wygląda jak bezdomny, który akurat w tym przypadku okazał się być świętym Mikołajem. A oprócz tego to też nam pokazuje, jak to, że Nicole miała strasznie beznadziejne relacje ze swoimi rodzicami, wpływa na to, że Nicole próbowała w swoich dzieciach zakorzenić te same rzeczy, które ona wyniosła z domu. A przez to, że jej rodzice chcieli, żeby ona była idealna oraz jak najszybciej dorosła, to w zasadzie zniszczyli jej marzenia i przy okazji wiarę w świętego Mikołaja, mimo tego, że tak naprawdę to z jej powodu on nie otrzymywał jej listów, gdyż jej się pomyliły bieguny, ale mimo to to finalnie Nicole dostała to, czego chciała. A dostała ona nie mini wersję jej rodziny, a dostała kochającą rodzinę, gdyż wcześniej zawsze wymagano od niej wszystkiego, a przy okazji, żeby ona to wszystko robiła perfekcyjnie, a tutaj ją wszyscy kochają za to, jaka ona jest.
Co to jest?
Najpiękniejszy prezent, o jakim mogłam marzyć.
Tak więc świąteczny odcinek Gumballa jest jednocześnie mega smutny, jak i też ma on szczęśliwe zakończenie, bo Nicole w sumie odzyskała i ducha świąt oraz przy okazji otrzymała szczęśliwą rodzinkę, którą od dziecka pragnęła. Natomiast jeżeli chodzi o film z niesamowitego świata Gumballa, to ja tutaj naprawdę rozkładam ręce, gdyż na Wikipedii Gumballa on miał datę czternastego grudnia, jako dzień, kiedy on będzie mieć premierę, po czym nagle data zniknęła. No i pojawiła się nowa data na I M D B, czyli trzynastego grudnia, czyli dzisiaj. No ale ja sobie tutaj sprawdziłem platformy streamingowe oraz też przy okazji sprawdziłem plan programu telewizyjnego Cartoon Network, oczywiście w U S A, i nic tam takiego nie widnieje, że się pojawi film z niesamowitego świata Gumballa. Do tego nie dostaliśmy nawet żadnego zwiastunu tej animacji, ani na oficjalnym kanale Cartoon Network, ani też na oficjalnym kanale Gumballa. A jedyne, co tutaj przykuło moją uwagę, to fakt, że zdjęcie Gumballa się zmieniło na jego kanale, na takie jakby on był przyklejony do ekranu, co to by w sumie zgadzało się z fabułą tego filmu. No i tutaj się pojawia taki problem, że ja naprawdę nie wiem, czy ten film się pojawi dzisiaj, albo czy w ogóle się pojawi jutro i czy w ogóle on się finalnie odbędzie, czy też nie, gdyż po takich ruchach dosłownie nic nie wiadomo. A zresztą to w jednym z ostatnich odcinków newsów, to ja wam mówiłem, że Gumball ma wejść pod ręce Amazona i ma on wtedy wyjść spod rąk Maxa. I tam faktycznie siódmy sezon na tej platformie się pojawi i nawet mamy tam podane tytuły odcinków tego siódmego sezonu, tak jak już wam to kiedyś mówiłem. Ale co z filmem, no to jest jedna wielka niewiadoma. Dlatego jeżeli on się pojawi dzisiaj albo w sobotę, to albo tego samego dnia będziecie mieć film z tego filmu, w sumie to trochę masło maślane, no ale wiecie, o co mi tutaj chodzi, no albo dostaniecie dodatkowy film w niedzielę, też właśnie z filmu z niesamowitego świata Gumballa. No i jeżeli ten film faktycznie się pojawi, to pierwszy odcinek, jaki będziecie mieć z niego na moim kanale, to będzie odcinek dotyczący jego recenzji, żebyście wiedzieli, co tam jest, a nie musieli czekać rok na polski dubbing, jak to było zapowiadane. A następnie to w poniedziałek by się pojawiła z niego analiza. Ale jeżeli film z Gumballa się nie pojawi, no to wtedy coś wam innego wrzucę. No ale tak czy inaczej pewnie dostaniecie w przyszłym tygodniu jakiś odcinek z Gumballa, w którym sobie wszystko to wyjaśnimy. I wtedy wyjdzie wszystko na jaw, czy ten film się pojawił, czy też nie. Jeżeli chodzi o ogłoszenia parafialne i odcinek, to ode mnie dzisiaj to na tyle. Trzymajcie się ciepło, bo na polu jest zimno, no i do następnego.